Cześć, jeżeli chciałbyś nauczyć się autohipnozy, jeżeli interesujesz się pracą w zmienionych stanach świadomości, być może interesujesz się medytacją, a być może poszukujesz skutecznych metod do pracy ze sobą, metod autoterapeutycznych, poszukujesz metod, które z jednej strony pozwolą Ci przepracować pewne emocje, uwolnić się od pewnych ograniczających Cię nawyków czy przekonań. Z drugiej strony chciałbyś wzmocnić swoją pewność siebie, koncentrację, motywację, to zapraszam Cię serdecznie do kursu autohipnozy, który jest wielopoziomowym spotkaniem z tą metodologią, którą zajmuję się już od przeszło dwunastu lat. W tym kursie dowiesz się, czym tak naprawdę jest autohipnoza i czym jest hipnoza, na czym polega fenomen tego zjawiska. Dowiesz się również, w jaki sposób wprowadzać się skutecznie w trans hipnotyczny, jakich błędów unikać na początku swojej przygody w, z pracą w poszerzonych stanach świadomości. Dowiesz się również e, kilku, według mnie, najskuteczniejszych indukcji hipnotycznych. Doświadczysz całego procesu na sobie i dostaniesz również w bonusach całe sesje autohipnotyczne, które pomogą Ci wzmacniać Twoje zasoby, pewność siebie, przepracowywać emocje z przeszło- przeszłości i bawić się całym procesem. Ja nazywam się Piotr Matejuk, jestem hipnoterapeutą z ponad dwunastoletnim doświadczeniem, doktorantem w Instytucie Psychologii Polskiej Akademii Nauk, autorem książki Autohipnoza – Bliskie spotkania z samym sobą, współtwórcą profesjonalnej szkoły hipnoterapii w Warszawie, prowadzącym warsztaty w Polsce i za granicą z metod pracy z podświadomością, jak również terapeutą terapii wspieranej psychodelikami z Integrative Psychiatry Institute. Zapraszam Cię serdecznie do tego kursu. Do zobaczenia.